Yahoo Production. Ja się boję. Zejdę tutaj na zawał.
Ośmiornica!
Ja się boję. Przemek, pomóż.
Biegnę!
Ja się boję.
Ośmiornica!
One w ogóle nie mają oczu. Ja się boję. Zejdę tutaj na zawał.
Ośmiornica!
Zabije nas, nie. Siemano, z tej strony Minecraft Blow, a to jest kolejny odcinek o nazwie Herobrine.
Ośmiornica!
Ja też przepraszam was z góry, że tak będzie mi się czasami plątał język, jednak godzina jest pierwsza i no czasami nie ogarniam o tej godzinie tak późno. I teraz jest pytanie, kurczę, czy iść spać? Yy, jakby był live, to od razu bym was zapytał i byście mi udzielili odpowiedzi, a tak to nie mam jak. I to właśnie w live'ach kocham, że zapytam was, a wy mi na, na wszystko odpowiedzi. I płyńmy przed siebie.
Wiesz.
Płyniemy tam, płyniemy tam, płyniemy tam.
Uuu, ale ja chciałem wejść na samą górę, stary. Tu...
Jak w utworze Blowsona. Śmiejesz się z Blowsona?
Au, nie śmieję się.
Tak? Tak? Chcesz? Napra- naprawdę? Nie no, dobra, dobra.
Dawaj, dawaj! O, w dupę.
Ja się boję. Zejdę tutaj na zawał.
Ośmiornica!
Ja się boję. Przemek, pomóż.
Biegnę!
Ja się boję.
Ośmiornica!
One w ogóle nie mają oczu. Ja się boję. Zejdę tutaj na zawał.
Ośmiornica!
Zabije nas, nie.